And they falling apart, uh, Dracula stealing my heart. Huh? Claudine will you make me at the moon. You're a final fish in this lagoon. I uh, the denial, you so beguile, even though you act so vile. Oh, and Deuce has Stone Cold style. These are my boots, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you want to be a monster too? Yo, Jum. Co ty robisz? No wiesz, kopię. Romulus i ja chcieliśmy cię wyciągnąć na nowy film, straszna zgnilizna. Stary, jasne, że tak. Ow, ow, ow. Tak, dobra, mamo. Tak, wiem. Zorki, chłopaki, nie mogę iść z wami. Muszę skończyć pracę. Ty to masz przechlapane, ziom. Za nic. A bo co? Bo nie pozwalam ci dotykać moich rzeczy. Przecież ty już ich nawet nie nosisz. Jak śmiesz pożyczać moje sukienki bez pytania? Bo ja w nich wyglądam ładniej. A nie gadaj. O, właśnie że tak. Ua. Ua, musi być ciężko mieszkać z siostrami, które się ciągle kłócą. Wiecie jakie są wilki. Zawsze muszą walczyć o dominację. Moje siostry konkurują ze sobą dosłownie o wszystko. Ach. Romulus, jesteś genialny. Dobra, kupcie mi bilet. Wyrobię się ze wszystkim za godzinę, Maks. Siostra, widziałaś, Haulin? Bo co? Pożyczyła jeszcze coś, o czym nie wiem? Nie, chciałem spytać ją o radę. Przecież wszyscy wiedzą, że ona najlepiej robi pranie. O, przestań! Ona nie jest najlepsza! Powiedziała, że jest! <laughs> ja jej pokażę! No wiesz, nie jestem tak dobry jak Claudine. Ona kosi cały trawnik w dwie minuty. <laughs> ja to zrobię w minutę! Ona tak powiedziała! Dawaj to! ona tak mówi, to patrz na mnie. Hej, jest Klod? Cześć wam. Gotowy na wypad? Hej, mamo, wychodzę do kina. <mum> tak, mamo, wszystkie porządki są prawie skończone. Narka! Zaraz, to on... Oh, Klod, jesteś wstręcony! Ja wiedziałam o tym przed tobą. O nie, nieprawda. <grym> Właśnie, że Kto prawda. Ci się przyśniło, że wiedziałaś.